Na wstępie chciałem i później jeszcze na koniec tak kilka spraw organizacyjnych. Serdecznie podziękować wszystkim ludziom, którzy się przyczynili do tego spotkania. Bardzo dużo środowisk się włączyło, nie sposób, nie czas w tej chwili wymieniać, także bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Dwie kwestie jeszcze na sam początek. Pierwsza to za tydzień w parafii Matki Bożej Pocieszenia przy ulicy Wittiga 10 będzie spotkanie.
Stanisław Michalkiewicz i Grzegorz Braun.
Oczywiście antypolonizm.
Proszę Państwa, zgodnie z tym, co tutaj szef organizator powiedział, mamy po 20 minut takiego wstępu do rozmowy, bo po tych 40 minutach Państwo będziecie mieli głos, a my będziemy tutaj odpowiadać na pytania naszego narodu. Tymczasem tak chyba nie jest. Nie ma w tym specjalnie nic osobistego. Z tym, że żeby lepiej to zrozumieć, to trzeba zwrócić uwagę na pewne naturalne odruchy niechęci międzynarodowej. Właściwie nie tyle niechęci, co takiego lekceważenia. Charakterystyczne jest to, że one się przesuwają z zachodu na wschód. Amerykanie lekceważą Europejczyków, a Anglików w szczególności. Anglicy lekceważą Francuzów, Francuzi lekceważą Niemców, Niemcy Polaków, Polacy Rosjan, Rosjanie Czukczów, no i potem są Japończycy, których nikt nie lekceważy, a Chińczycy w ogóle lekceważą cały świat, ponieważ uważają resztę świata za obszar zaludniony przez zamorskich diabłów. I to jest taka naturalna, jak gdyby naturalny odruch lekceważenia, który nazywamy łagodną formą ksenofobii. Jak zwrócił uwagę profesor Wolniewicz, ksenofobia, czyli rodzaj takiego, nie, znaczy ksenofobia dosłownie oznacza lęk przed obcymi, ale to nie chodzi o to, żeby się zaraz obcych lękać, tylko o to, żeby postrzegać różnice. Często ksenofobia jest taka chorobliwa ksenofobia, jest mylona ze spostrzegawczością, podobnie zresztą jak antysemityzm jest mylony ze spostrzegawczością.
Kiedyś towarzyszyłem takiemu francuskiemu dziennikarzowi, notabene Żydowi, u Marka Edelmana, świętej pamięci już w tej chwili. No i oni tam sobie rozmawiają. Marek Edelman nie bardzo wiedział, kto to jest, ten jego rozmówca, a ja się przysłuchiwałem. No i w pewnym momencie ten pan Guy Sorman pyta Edelmana: panie Edelman, czy pan nie obawia się, że w Polsce wybuchnie jakiś odruch antysemityzmu z powodu nadreprezentacji Żydów w instytucjach państwowych? Na co Marek Edelman mówi: panie, jaka nadreprezentacja Żydów w instytucjach państwowych, co pan opowiada? No to ten mu zaczyna wyliczać. Nawet ja sam byłem zdumiony tą wyliczanką, że po pierwsze skąd on to wszystko wie, a po drugie, że rzeczywiście <laughs> no całkiem sporo. No i Marek Edelman trochę zdetonowany mówi: no nie, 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 proszę pana, no rzeczywiście trochę dużo ich jest, ale mówi, żadnych wybuchów antysemityzmu się tutaj w Polsce nie obawiam i tak dalej. Więc antysemityzm jest mylony, podobnie jak ksenofobia, ze zwyczajną spostrzegawczością. No, ludzie są spostrzegawczy, a inni to nazywają antysemityzmem albo ksenofobią. Ksenofobia jest konieczna, pewna takie minimum ksenofobii jest konieczne do tego, żebyśmy mogli określić własną tożsamość. No, że my jesteśmy Polacy, a inni to są Ukraińcy, Niemcy, Szwedzi, Marsjanie i tak dalej. My jesteśmy z pierwszej A, a oni są z pierwszej B i my się różnimy od innych, bo nasza pani jest inna, ich pani jest inna. Więc takie minimum ksenofobii jest konieczne, żeby po prostu określić pomocne może dla określenia własnej tożsamości. Teraz określanie własnej tożsamości jest szalenie modne, chociaż czasami właśnie przesadne dążenie do określenia własnej tożsamości bywa krytykowane z powodu nadmiernej spostrzegawczości. Politycznego najpierw, a potem wreszcie do rozbioru Polski, uprawiały pewną propagandę w Europie, która miała na celu przekonanie władców elit europejskich o tym, że Polacy nie nadają się do tego, żeby mieć własne państwo, nie są dojrzali do politycznej samodzielności. I najlepszym rozwiązaniem sytuacji, która staje się coraz bardziej kłopotliwa dla całej Europy, będzie roztoczenie nad narodem polskim politycznej kurateli, co się ziściło w postaci rozbioru. I z podobną zorganizowaną akcją propagandową, która ma na celu określony, która ma służyć realizacji określonego celu politycznego, mamy do czynienia również dzisiaj. Mamy do czynienia również dzisiaj.
W postaci antypolonizmu sterowanego z dwóch stron. Jak powiadam, nie ma w tym, wydaje mi się, że nie ma w tym nic osobistego. To znaczy ci, którzy tę propagandę uprawiają, ci, którzy tę propagandę koordynują, organizują, nie mają żadnego takiego emocjonalnego stosunku do naszego narodu. Natomiast no, traktują nas instrumentalnie jako narzędzie czy jako tworzywo do realizacji własnych celów, mają względem nas własne projekty, no, które kolidują z naszymi ambicjami, z naszymi pragnieniami, z naszymi marzeniami. I z tego konfliktu interesów trzeba sobie zdawać sprawę. Bardzo silnym spoiwem, które utrzymywało w jedności ten naród, była religia. Szerzej kultura, a takim najtwardszym jądrem tej kultury była religia. I sekularyzm, fala sekularyzmu, która się w tej chwili przez świat przetacza, podkopuje fundamenty religii, co w przypadku innych narodów może nie jest takie groźne, ponieważ one inne również elementy tożsamości takiej, które je spajają, mają, a przede wszystkim siedziby narodowe geograficzne, to w przypadku narodu żydowskiego jest to szczególnie groźne, dlatego że no to grozi rozpłynięciem się, utrata tożsamości czy osłabienie tożsamości religijnej grozi rozpłynięciem się w diasporze. I dlatego w środowiskach żydowskich mamy do czynienia z pewnym zjawiskiem zupełnie nowym, mianowicie nową formą religii, czy quasi-religii, religii Holokaustu. To dodatkowym wzmocnieniem, nie tylko służącym spoistości, utrzymywania narodu w spoistości, ale dodatkowym wzmocnieniem tego są korzyści całkiem wymierne, które środowiska żydowskie i państwo Izrael czerpie z tego, że Hitler zmasakrował Żydów europejskich. I wystarczy to przypominać i trzeba narzucić całemu światu ten punkt widzenia, że było to zjawisko wyjątkowe w ogóle w historii świata. I temu służy propaganda uprawiana przez zarówno państwo Izrael, jak i środowiska żydowskie żyjące w diasporze. Nie jest to skierowane akurat przeciwko nikomu specjalnie, tyle tylko, że to podbudowuje, że tak powiem, tożsamość narodową żydowską, wskazując, że jest to naród wyjątkowy. Kiedyś oglądałem taki wzruszający nawet reportaż z nadania siostrom zakonnym z Polski tytułu Sprawiedliwych wśród Narodów Świata. Te siostry uratowały kilkadziesiąt dzieci żydowskich i te dzieci już jako dorośli ludzie, właściwie już w sile wieku, też tam były i jeden z tych ocalonych dziękował tym siostrom.
Wygłosił spontaniczne przemówienie, bo widać było, że jest wzruszony, więc na pewno mówił szczerze i powiedział coś takiego, że gdyby naród żydowski zginął bez śladu, to wszechświat straciłby sens istnienia. No, to jest pogląd, który pokazuje, jak głęboko jest zakorzenione poczucie wyjątkowości. Jak głęboko w przypadku innych narodów nazywane jest to szowinizmem, ale w przypadku narodu żydowskiego nie, tylko poczuciem wyjątkowości, więc wszystko jest w jak najlepszym porządku. Ale nie tylko. W 2000 roku wygłosił przemówienie, w trakcie którego powiedział między innymi, że okres niemieckiej pokuty dobiegł końca. To stwierdzenie ma konsekwencje również odczuwalne dla nas i nie tylko chodzi o aspekt materialny tej pokuty, a wiemy, że on istniał, ale przede wszystkim o aspekt polityczny. Bo co to znaczy, jakie konsekwencje polityczne płyną z konstatacji, że okres niemieckiej pokuty dobiegł końca? No, skoro już nie można czynić gorzkich wyrzutów narodowi niemieckiemu i państwu niemieckiemu za te wydarzenia II wojny światowej, to świat mógłby odnieść wrażenie, że te wszystkie ofiary zmarły śmiercią naturalną, a to podkopałoby ten mit założycielski, o którym przed chwilą mówiłem, a w każdym razie osłabiłoby jego siłę nośną. W związku z tym do tego dopuścić nie można również i z tego powodu. Jeżeli zatem delikatnie, stopniowo zdejmujemy odpowiedzialność z narodu niemieckiego i państwa niemieckiego, to musimy poszukać winowajcy zastępczego, żeby świat nie odniósł tego wrażenia, że te wszystkie ofiary zmarły śmiercią naturalną. I Polska się nadaje jak mało kto, dlatego że na terenie Polski większość tych wydarzeń się rozegrała. Polska się nadaje jak mało kto. No i proszę zwrócić uwagę, że na ewolucję zarzutów przez kierowników, organizatorów i koordynatorów tej propagandy, na ewolucję zarzutów stawianych narodowi polskiemu. Na początku lat 90. naród polski był oskarżany o to, że w obliczu Holokaustu zachował się biernie.